Jeśli masz okrągłe plecy, napiętą szyję, ból między łopatkami bądź drętwieją Ci ręce, to nie jest to tylko problem szyi. Długie siedzenie w niewłaściwych pozycjach, telefon, stres zamykają klatkę piersiową. Kręgosłup piersiowy się usztywnia, okoliczne tkanki miękkie są napięte, a szyja musi to jakoś kompensować. A efekt? Ból przy łopatce, ciągnięcie, napięcie, bóle głowy, może być ścisk w klatce piersiowej. Co możesz zrobić sam w domu? Taką oto piłeczką, tak zwany automasaż, autoterapię. Rolowanie wykonujemy albo przy ścianie, albo na podłodze, jak komu jest wygodnie. Piłeczkę kładziemy na ścianie, dociskamy plecami i robimy sobie ruchy na boki, góra, dół, niewielkie ruchy. Oddychamy swobodnie. Jeżeli znajdziemy już punkt bolesny, to zatrzymujemy się i nie naciskamy na maksa, tylko staramy się iść w kierunku rozluźnienia. Wytrzymujemy od 30 do 60 sekund na sam początek. Możesz wykonać sobie również ćwiczenie, żeby tą klatkę piersiową otworzyć, bo jak ona jest taka zamknięta, to warto ją otworzyć, żeby te plecy nie były takie napięte. Więc mając taką piłeczkę dziecięcą nawet, czy sobie kupić taką piłkę w sklepie medycznym, podkładamy ją z tyłu na wysokości łopatek, splatamy dłonie, trzymamy sobie pod potylicą i możemy tymi łokciami spychać w dół. Jeśli nie macie takiej piłki, to wystarczy poduszka, bo nie zawsze trzeba coś kupować. I to są takie najprostsze dwie rzeczy, które możemy sobie zrobić. Jeśli ból mimo wszystko nie odpuszcza, nasila się, nie ignoruj tych objawów. Warto wtedy zgłosić się do fizjoterapeuty i niech on poszuka przyczyny. Jeśli to ćwiczenie przynosi Ci ulgę, zapisz je i zaobserwuj po więcej takich treści.